Szanowni Państwo, drodzy widzowie, powróciliśmy z Kokosem niczym duch zeszłorocznych świąt lub też to, co znajdujemy w lodówce, gdy robimy miejsce na słoiki z sałatką jarzynową i ze śledziem, aby złożyć Wam świąteczne życzenia, przede wszystkim to, co najważniejsze, czyli zdrowia dla Was i dla Waszych najbliższych, w tym także dla futrzastych najbliższych. Życzę Wam też dużo fantastycznych gier pod choinką i fantastycznego sprzętu, może jakiegoś ramu kupionego przed kryzysem, który teraz nastąpił. Życzę nam także wszystkim, żeby ta bańka AI pękła jak najszybciej z jak największym hukiem, żeby wszystkie zapowiedziane gry wyszły w przyszłym roku, nic nie drożało i pomyślności w nowym roku, ale od tego będę Wam też życzył w materiale specjalnym, takim noworocznym, gdzie będę mówił o swoich ulubionych grach. Mam nadzieję, że ten materiał powstanie. No ale jak jeszcze raz, przede wszystkim zdrowia, spokoju, niech ten czas świąteczny będzie dla Was momentem do oddechu. Spędzajcie go jak chcecie, bez presji. Jeśli chcecie sobie pograć, to sobie pograjcie. Jeśli chcecie siedzieć sami, to siedźcie sami. Jeśli chcecie siedzieć z kimś innym, to siedźcie z kimś innym, bo to jest czas dla nas wszystkich i nie dajmy sobie wmówić, że jest inaczej. A teraz będziemy przechodzić, Kokos sobie pójdzie, bo już się denerwuje, a my będziemy przechodzić do materiału, w którym opowiem Wam o swoich ulubionych grach w klimacie świątecznym, grudniowym, zimowym. Zanim jednak przejdziemy do sedna, tradycyjnie poproszę Was o komentarze i łapki w górę pod niniejszym filmem, ponieważ bardzo pomaga mi to w ogłaskaniu algorytmu platformy, tak aby mój film prezentowany był potencjalnym widzom. Jeśli więc chcecie więcej takich materiałów i żeby mój kanał się rozwijał, tym małym gestem możecie mi naprawdę bardzo pomóc, za co z góry Wam bardzo serdecznie dziękuję. A teraz przejdźmy do materiału. Pierwszą grą, o której chcę opowiedzieć, jest Alone in the Dark 2. Jest to sequel dziadka survival horrorów, wydany w 1993 roku na PC-tach pod systemem DOS, a później także został wydany na Macu. Natomiast w 1995 roku pojawił się na konsoli 3DO, której prawie nikt nie pamięta, chyba poza Michałem Pisarskim, a rok później został także wydany na Saturnie i na PlayStation 1. I ta ostatnia wersja jest też dostępna na PS4 i PS5 obecnie, także w ramach usługi PlayStation Plus Premium i sobie jak tylko wyszła, to właśnie sobie tak ograłem, żeby sobie przypomnieć, jak to było. Akcja, właściwie fabuła opowiada o detektywie Edwardzie Carnbym znowu, to jest ten sam, który był też w remake'u Alone in the Dark, który niedawno powstał. I ten detektyw tym razem rozwiązuje zagadkę takich tajemniczych, nieśmiertelnych piratów, którzy terroryzują okolice w Stanach Zjednoczonych. Akcja gry toczy się w okresie świątecznym właśnie i możemy tam się nawet przebrać za świętego Mikołaja, aby oszukać naszych przeciwników w czasie jednej tam, powiedzmy, sekwencji scen i zagadek. Grałem w to w dzieciństwie, gdy miałem jakieś 6 lub 7 lat i Do dziś jest to jedna z tych gier, które mi się bardzo kojarzą właśnie ze świętami i nawet nie najgorzej się zestarzała, szczerze mówiąc, bo takie rzeczy jak Tank Controls czy inne takie, no do tego nas Resident przyzwyczaił, a te zagadki są tam całkiem sensowne, więc właśnie jeśli macie PlayStation Plus Premium, to się nawet nie zastanawiajcie, spróbujcie po prostu. Może wam nie podejdzie, bo zbyt archaiczne, a może wam właśnie podejdzie, bo jest naprawdę spoko moim zdaniem. Zagadki są naprawdę fajne i nie są jakieś takie nielogiczne, jak to czasami bywało w takich przygodówkach. Kolejna gra, o której muszę powiedzieć w tym zestawieniu, nie jest może zbytnio świąteczna, ale ma świąteczny motyw, który się w niej pojawia co roku. Jest to World of Warcraft. Ja gram w WoWa, chociaż ostatnio ciężko powiedzieć, że gram, no grałem w klasika, więc to się zalicza, ale generalnie jestem z tą marką z przerwami od 2007 roku i nigdy nie zapomnę momentu, jak po raz pierwszy robiłem te świąteczne questy w ramach tak zwanego Feist of Winter Veil to się nazywa. I one już zostały wprowadzone w pierwszym roku gry, czyli bodajże w roku 2005. WoW jest też taką grą, która ma naprawdę piękne zimowe lokacje z niesamowitym klimatem. I nie mam na myśli tylko tego, co zostało dodane w dodatku Wrath of the Lich King, ale też w tym oryginalnym, klasycznym WoWie muzyka, która jest chociażby tam u krasnoludów gdzieś w górach. No ma to taki właśnie zimowo-chillowy, świąteczny vibe, tak? Kolejna gra, o której muszę opowiedzieć, a która dzieje się właśnie, nawet zaczyna się w Wigilię, to jest Parasite Eve. To jest jeden z moich ulubionych takich tak zwanych hidden gemów. On za granicą może to nie jest jakiś hidden gem, ta gra jest dosyć znana, no ale w Polsce i w Europie już dużo mniej, bo nie została tutaj po prostu nigdy wydana. Jest to gra action RPG z 1998 roku z konsoli PlayStation, osadzona w klimatach survival horror, ale nie takich bardzo strasznych i bardzo mrocznych. Fabularnie jest to, słuchajcie, sequel książki o tym samym tytule, której autorem jest Hideaki Sena. Ta książka została wydana w Japonii, ja nawet nie wiem, czy ona kiedykolwiek została przetłumaczona jakby oficjalnie na język angielski. Była jednak bardzo popularna w Japonii, gdy wyszła. I do tego stopnia, że po prostu twórcy serii Final Fantasy, czyli firma Squaresoft wtedy, jeszcze przed połączeniem z Enix, zdecydowali się zdobyć licencję i nawet ten autor książki też trochę tam uczestniczył jakby w tworzeniu fabuły do tej gry i jest naprawdę bardzo fajna. Ta gra łączy idealnie gatunki właśnie te takie charakterystyczne cechy dla survival horroru, czy tam zbieranie amunicji i tak dalej, z tymi elementami RPGowymi. Zresztą ma tam system, który potem stanowił podwaliny pod to, co znaleźliśmy w Vagrant Story.
Akcja gry toczy się w Nowym Jorku. Rozpoczyna dokładnie 24 grudnia 1997 roku w słynnym Carnegie Hall, gdzie główna bohaterka gry, atrakcyjna bardzo pani blondynka, policjantka Aya Brea, która miała być taką... No, Squaresoft chciał, żeby to była Lara Croft dla Squaresoftu i w związku z tym często pojawiały się też takie artworki, które przedstawiały ją w takich trochę no, półroznegliżowanych pozach. Nasza bohaterka udaje się tam na randkę, no i niestety dochodzi tam do, powiedzmy, outbreaku tajemniczych, biologicznych potworów, stworów. No nie chcę tutaj spoilerować za bardzo, ale dzieją się różne takie horrorowe rzeczy w stylu Residenta właśnie i potem już jest tylko akcja i atmosfera się zagęszcza. Tak jak u Hitchcocka, najpierw jest trzęsienie ziemi, a potem atmosfera gęstnieje. Bardzo polecam tą grę. Ma fantastyczny soundtrack, świetnie to brzmi. I kurczę, trik polega na tym, że Parasite Eve nigdy nie zostało wydane w Europie, tak jak mówiłem. Zostało wydane w Japonii, zostało wydane w Stanach. Nie wiem, co się wtedy działo. Generalnie to były takie dziwne czasy. I w związku z tym nie można tej gry w Europie za bardzo legalnie kupić teraz, tak żeby twórcy sobie na niej zarobili. To znaczy w Stanach jeszcze, jak ma się PS3 na amerykańskie konto, to chyba można w dystrybucji cyfrowej kupić, a tak poza tym to tylko używane kopie, które są coraz droższe. Oczywiście oficjalnie, jeśli mamy nieprzerobioną konsolę, to prawda, jest blokada regionalna, więc w amerykańską kopię sobie na europejskich konsolach nie zagramy. No więc cóż, no pozostaje tylko, jeśli lubicie na przykład swoje nerki też i inne części ciała i nie chcecie nic sprzedawać, żeby kupić używaną grę od handlarza, no to pozostaje nam to słowo, które zaczyna się na E, a kończy na mulacja. Bardzo, bardzo serdecznie polecam Parasite Eve. Naprawdę ta gra się niewiele zestarzała. Jest świetna, ma fantastyczną oprawę, świetną grafikę, mega klimat, nie jest też jakaś przesadnie długa. I pewnie jak zagracie, to złapiecie bakcyla tak jak ja, a potem jest niestety coraz gorzej, bo dwójka no, wizualnie jest lepsza, ale już idzie za bardzo w stronę Rezydentów. A trójka jest kontrowersyjna, <laughs> bardzo wyszła na PSP jako Third Birthday, to miał być taki reset serii, ale no bohaterka fajnie tam wygląda, tak? O, to jest jej zaleta i w ogóle no, wizualnie, graficznie to jest świetny tytuł. Ma też fajne jakieś tam motywy z gameplayem, ale fabuła, o Jezu, co tam się dzieje, no nieważne. W każdym razie jedynkę Parasite Eve bardzo, bardzo polecam. Kolejna gra, która musiała znaleźć się na tej liście, Max Payne. Fenomenalna strzelanka od Remedy z 2001 roku, która moim zdaniem do dziś niewiele się zestarzała. No, ma te śmieszne takie twarze, skany zdjęć naklejone na postaci. No ale wtedy było to przełomowe technologicznie i ta gra była też przełomowa wtedy pod względem prowadzenia fabuły i do dziś się trzyma. Główny bohater, którego pewnie znacie, jeśli oglądacie ten film, jesteście graczami, Detektyw Max Payne mści się w tej pierwszej części za zgładzenie jego rodziny i mierzy się przy okazji z koszmarami, które do niego nawracają, ze skorumpowaną policją i z różnymi innymi rzeczami. Rzecz się dzieje właśnie w ośnieżonym Nowym Jorku i wśród fanów przyjęło się uważać, że najprawdopodobniej właśnie w okolicach świąt, co może być też takim nawiązaniem właśnie do Szklanej Pułapki. Gra dostępna jest obecnie na niemalże każdej platformie, poza Switchem, także na smartfonach i warto ją nadrobić moim zdaniem nawet teraz. Często jest na przecenach za grosze. Zagrajcie w Maxa Payne'a, bo jest świetny. Kolejna gra na liście, jedna z moich ulubionych i gra, o której bardzo lubię nerdzić w różnych takich sytuacjach, gdzie jest jakaś grupa ludzi i mogę komuś nawijać. Shenmue, opus magnum Yu Suzukiego, czyli legendarnego twórcy, który w Sedze odpowiedzialny był choćby za powstanie serii Virtua Fighter, chociaż też i wielu innych gier, takich jak Outrun czy Space Harrier chociażby. Ówcześnie była to gra wideo o największym budżecie w historii, sięgającym blisko 47 milionów dolarów. Nie chcę mi się teraz tego przeliczać na no pewnie można było ze 4 razy to przemnożyć, biorąc pod uwagę inflację. Shenmue zostało wydane w 1999 roku na konsoli Sega Dreamcast, ale było robione latami i najpierw miało się pojawić na Saturna. To jest gra, która absolutnie wyprzedzała swoje czasy. Dziś jest troszkę drewniana, trochę się zestarzała, tak, ale naprawdę wyprzedzała swoje czasy i stworzyła podwaliny pod te współczesne takie gry action adventure moim zdaniem, bo mamy tu iście filmowe przerywniki, sekwencje quick time event, mamy tutaj minigry i poboczne aktywności, dość swobodną eksplorację takiego wycinku miasta i system walki, którego nie powstydziłaby się trójwymiarowa bijatyka zręcznościowej takiej walki. Może wam się zapalić lampka, że to przypomina trochę serię Yakuza, no bo właśnie prawdopodobnie bez Shenmue nie byłoby Yakuzy, prawda, jedno i drugie powstało w Sedze. Dla niektórych to właśnie Yakuza była takim duchowym następcą Shenmue. A co ta gra ma wspólnego ze świętami? Otóż akcja Shenmue dzieje się w grudniu 1986 roku i ponieważ tam jest taki system, że gra jest podzielona na dni i mamy jakiś tam limit czasu, kiedy możemy wykonywać różne aktywności, po prostu czas mija, no to możemy też dojść i raczej na pewno jak się w to gra, to dochodzimy w pewnym momencie do świąt i na ulicach się pojawia nawet święty Mikołaj, znaczy człowiek przybrany za świętego Mikołaja.
W Shenmue można dziś zagrać w wersji odświeżonej, tak najłatwiej chyba, na PC-tach oraz na PS4, więc także na PS5 i na Xboxach One, czyli także na Xboxach Series X. Działa dobrze na Steam Decku. Naprawdę gorąco polecam, zwłaszcza fanom serii Yakuza, bo bez tej gry właśnie prawdopodobnie Yakuzy by nie było. No Shenmue to są niesamowite historie, kurczę. To jest gra, w której system pogodowy został nakarmiony prawdziwymi danymi meteorologicznymi, więc jeśli w święta w Yokosuce w 86 roku o godzinie 20 padał śnieg, to dokładnie wtedy tak było. No ale to jest temat na inny odcinek. Polecam Shenmue, mimo tego, że jest trochę drewniane. Zagrajcie sobie w jedynkę. No jak się kupuje ten zestaw HD, no to jest jedynka i dwójka. Zacznijcie od jedynki i zobaczcie, czy wam siądzie. Zwłaszcza jeśli lubicie Yakuzę. Niesamowita rzecz. Bardzo nostalgiczna też. A skoro mowa o nostalgii, skoro mowa o Yakuzie, no to musi być też Yakuza na tej liście. Ale zapytacie, dlaczego Yakuza? Albo dlatego, że Yakuza to po pierwsze, no jest to bardzo rosnąca na popularności seria obecnie, właśnie Like a Dragon. Seria brawlerów z elementami RPG-a lub też JRPG-ów seria, jeśli mówimy o najnowszych tych odsłonach. I to jest seria, która zawsze była lekko świąteczna, przynajmniej na początku, ponieważ Yakuzy tradycyjnie zawsze wychodziły w Japonii w grudniu. No teraz te premiery są bardziej, prawda, połączone na całym świecie. Ale zauważcie, że ostatnie te remastery wyszły właśnie w grudniu. I twórcy też gry podobno bardzo lubią ten okres, nie kryją się z tym. Ale jednak jeśli mówimy o samym settingu, bo tematem tego filmiku jest właśnie setting świąteczny w grach, no to w Yakuzie 0, Yakuzie Kiwami 1, Yakuzie Kiwami 2 oraz Yakuzie 5 akcja gry toczy się dokładnie w grudniu, a w piątce w ogóle jest i śnieg i jest też motyw z przebraniem się za świętego Mikołaja, więc tak, to są gry świąteczne zdecydowanie. I ostatnio 0, Kiwami 1 i Kiwami 2 są dostępne także na Switchu dwójce, więc jeśli macie tę platformę i nie próbowaliście jeszcze Yakuzy, to bardzo, bardzo gorąco polecam. Tylko koniecznie trzeba zacząć od Yakuza 0, ponieważ chronologicznie jest to pierwsza część, jeśli chodzi o fabułę i no to jest wszystko tak skonstruowane, że najlepiej zacząć właśnie od zera. Jakaś tam logika mogłaby mówić, że no może lepiej od Kiwami 1, bo przecież to jest remake oryginalnej Yakuzy 1, która, prawda, no, wyszła długo, długo przed Yakuzą 0, no ale nie. Właśnie te remake'i, remastery, one mają na tyle poprzerabianą fabułę i wszystko to jest tak skonstruowane, że najlepiej to zacząć od zera i potem jechać z kolejnymi.
Gorąco polecam Yakuza 0 na Switcha, teraz chyba nawet jest na jakichś świątecznych przecenach. Dlaczego warto? Dlatego warto, że wtedy będziecie mogli poczuć ten właśnie klimat japońskich lat 80., końcówki lat 80. w Japonii, gdzie z głośników wydobywał się city pop, a gracze ustawiali się w kolejkach po najnowszą część Dragon Questa na Famicoma. Czy można czuć nostalgię do miejsca i czasów, w których nigdy się nie było? To jest dobre pytanie, bo ja grając właśnie w Yakuza 0 czuję taką nostalgię do Japonii z lat 80. Oczywiście w to możecie zagrać nie tylko na Switchu, bo te Yakuzy dostępne są także na PC-tach, na PS4 i PS5 oraz na Xboxach, a Kiwami 1 dostępne jest także na Switchu 1, no więc jeśli macie tylko Switcha 1 i żadnych innych konsol, żadnych innych platform do grania, no to to też jest jakieś rozwiązanie, chociaż najlepiej zacząć jest od zerówki. Grajcie w Yakuzę. Kolejną grą, którą chcę omówić na tej liście świątecznej w tym specjalnym odcinku, jest Mafia 2. Bo jej początek no, jest mocno świąteczny. Nie mogło zabraknąć tutaj po prostu tej gry. To jest ciekawe, bo ona na początku była trochę zhejtowana przez fanów, dziś jest tak ciepło wspominana, a nie mogło tego zabraknąć na liście dlatego, że mniej więcej na początku rozgrywki główny bohater gry wraca na wojskową przepustkę z Europy, to się dzieje w czasie II wojny światowej, wraca do Stanów Zjednoczonych, do miasta Empire Bay, tuż przed świętami i dość powiedzieć, że rozbrzmiewa w tej scenie chociażby piosenka Let It Snow. Ale jako że nie chcę być tutaj zaatakowany przez algorytmy googlowskie, przez googlowski automat, nie chcę iść do więzienia, więc musicie sobie tę piosenkę po prostu wyobrazić. Jak już mówiłem, ta gra została trochę zhejtowana na premierę, ale dziś fani mają do niej dużo cieplejszy stosunek. Osobiście jest to jedna z moich ulubionych części Mafii, właściwie obok remake'u jedynki chyba ulubiona. I potem jest właśnie jedynka, i The Old Country i trójka na końcu. Teraz ta Mafia dostępna jest także w wersji takiej lekko zremasterowanej. Zagrać można na PC-tach, PS4, a więc także na PS5 oraz na Xboxach. Oryginał debiutował w czasach PS3 i Xboxa 360 i też moim zdaniem trzyma się dobrze i można go nabyć za grosze. Polecam Mafię 2. Kolejna gra, której no, dla mnie nie mogło tu zabraknąć na tej liście, to jest Persona 5 Royal. I właściwie generalnie prawie każda Persona, bo To się zawsze kręci dookoła roku szkolnego w japońskim liceum, więc i grudzień gdzieś tam się przewija, no ale piątka to jest tak, jeśli chodzi o tą serię, to jest moim zdaniem taki pik. I w tej kultowej serii JRPG-ów od Atlusa, właśnie łączącej nadnaturalny świat demonicznych istot z życiem zwykłych japońskich licealistów, sobie przechodzimy zawsze przez cały rok szkolny i towarzyszące temu różne święta, a więc i także grudzień właśnie ze świętami Bożego Narodzenia, przy czym oczywiście Japończycy nie obchodzą tego tak jak my, dla nich jest to bardziej komercyjne święto, może nawet troszkę takie jak walentynki, jeśli chodzi o to, co się dzieje między parami. No i właśnie po pierwsze piątka w wersji Royal to moja ulubiona część, więc musiała znaleźć się tutaj na liście. No ale po drugie to jest gra, która odpowiada na takie pytanie, że jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak to jest udać się na świąteczną randeczkę ze swoją japońską dziewczyną, no to Persona 5 pozwala sobie to sprawdzić i wybrać sobie <laughs> z wielu różnych opcji randek. No ale tak poważnie to gra ma fenomenalną muzykę, świetne systemy walki, można się naprawdę polubić z tymi bohaterami i wczuć się w tą ich historię. No i lubię do niej wracać i ma też gadającego czarnego kota, no czego chcieć tu więcej. Gorąco polecam, gra jest dostępna na PC-tach, PS4, więc także na PS5, na Xboxach One i Series X, a także na Switchu i działa dobrze w kompatybilności wstecznej na Switchu 2. Jak już mówiłem, chillowa muzyczka, gadający czarny kot, piękne koleżanki, marzenie każdego weeba. Final Fantasy Tactics Advance to jest kolejna gra, o której chcę opowiedzieć. Jedna z najbardziej zapomnianych gier z marki Final Fantasy moim zdaniem. Wydana na Game Boy Advance w 2003 roku, początkowo została zhejtowana po prostu przez purystów, którzy uważali, że jest zbyt kolorowa, zbyt przyjazna i w ogóle dla dzieci, bo wiecie, nie ma mroku, tak? Ale ma bardzo rozbudowany system walki moim zdaniem, właśnie ten taktyczny. I no, dziś to jest gra, która ma status gry kultowej. I chociaż tutaj rozgrywka nie kręci się zbytnio wokół świąt, jest to taktyczny RPG spod znaku magii i miecza, w takim dosyć kolorowym świecie z antropomorficznymi zwierzętami, ale jednak fantasy, no to mimo wszystko jest tutaj motyw świąteczny, a właściwie motyw grudniowy, bo gra rozpoczyna się w pięknej, zimowej scenerii takiego małego, sennego miasteczka, a tutorial jest tu wprowadzony w postaci bitwy na śnieżki. Final Fantasy Tactics Advance to jest jedna z, mogę powiedzieć, moich takich ulubionych, chillowych gier, do których lubię sobie wracać na przykład w czasie świątecznego urlopu, albo jak mnie dopada jakaś zimowa grypa i leżę pod kocem z gorączką. Gorąco polecam.
Ale jeśli lubicie swoje nerki i generalnie inne swoje organy, więc pewnie wam się nie uśmiecha kupować z drugiej ręki bez pudełka pogryzionego, używanego kartridża za krocie, bo ta gra <laughs> dosyć droga jest teraz. No to jedyną opcją pozostaje specjalne zaklęcie emulacji, bo no nie da się tej gry teraz kupić tak, żeby twórcy sobie na niej zarobili. I co ciekawe, ta gra została wydana raz w cyfrowej dystrybucji, słuchajcie, na platformie Wii U, ale jako że Nintendo powiedzmy, no, wali śledziem, nienawidzi retro i wyłączyli tam sklep, no to legalnie już tej gry nie można kupić. Piękna cyfrowa przyszłość. No i na koniec gra, która mi się najbardziej obecnie kojarzy ze świętami, jednocześnie gra najnowsza na tej liście. Mowa o Spider-Manie Milesie Moralesie. No nie ma chyba bardziej świątecznej gry obecnie z tych najnowszych, a może i w ogóle, bo jako ten bardziej wyluzowany z dwójki Spider-Manów ratujemy tutaj Nowy Jork przed różnymi złolami właśnie w okresie świąt. Ratujemy Nowy Jork przed zepsuciem świątecznej atmosfery i poza ośnieżonymi ulicami oczywiście, które tutaj są, znajdziemy tutaj wszechobecne świąteczne dekoracje, a nie ma chyba drugiego bardziej takiego kojarzącego się w popkulturze ze świętami miejsca właśnie niż Nowy Jork, Times Square. Tego typu klimaty, tak? No, oczywiście amerykańska typowa świąteczna komercja, ale no, to jest już część tych świąt. Brakuje tylko czerwonych ciężarówek z pewnym napojem gazowanym. Ja bardzo lubię tą grę. To jest ciekawe, bo na początku nie byłem przekonany, ale siadła mi chyba nawet bardziej niż ten oryginalny Spider-Man. Pewnie przez tą świąteczną atmosferę właśnie. Ma taki przyjemny, wyluzowany vibe. Jest naprawdę lightowy taki sandbox. No i możemy tutaj podróżować z rudym kotem w plecaku, kotem Spider-Manem, Spider-Catem. No i mi ta gra będzie zawsze kojarzy właśnie z okresem wigilijnym oraz z przyjacielem Kokosa Kebim, Kebabem, no, którego nie ma już wśród nas, ale on właśnie był taki rudy. I lubię do tej gry przez to w grudniu wracać. Wyszła na PS4, na PS5 i na PS5 Pro jest usprawniona, ale także na PC-tach i bardzo dobrze działa na Steam Decku. Przeszedłem ją całą na Steam Decku, więc wiem, co mówię. No i nawet teraz sobie ostatnio zainstalowałem, żeby może machnąć platynkę na PS5, chociaż no nie robię zazwyczaj takich rzeczy, ale to jest pretekst, żeby wrócić do Spider-Cota właśnie i pobujać się. Polecam. Spiderman Miles Morales jest naprawdę spoko. No i na koniec musi być bonus, czyli gra 11.
No bo już widzę te komentarze pod tym filmem. Jak mogłeś zapomnieć o Skyrimie? No, ale rzeczywiście, że Skyrim jest wybitnie grudniowo-świąteczną grą, chociaż nie ma tam nic wspólnego ze świętami, poza tym, że śnieg leży. No ale jest, no Skyrim jest taki chillowy, możemy sobie wybudować chałupę, możemy sobie w tej chałupie patrzeć, jak ogień migocze w kominku. Jest przyjemna muzyka, brzmiąca niemalże jak kolendy. Skyrim jest dla mnie bardzo świąteczną grą, ale wymieniam go no bonusowo, ponieważ nawet nie toczy się chyba za bardzo w grudniu, tylko po prostu toczy się w krainie fantasy, gdzie śnieg ciągle leży. Ale tak, w Skyrima w grudniu też się dobrze gra. I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Pominąłem jeszcze kilka gier, no chociażby Batman Arkham Origins mógłby zostać wymieniony, bo też się dzieje w grudniu, ale no o tym możecie mnie poinformować właśnie w komentarzach. Zostawiam wam komentarze jako miejsce, gdzie możecie mi wytknąć te wszystkie świąteczne gry i zimowe gry, o których zapomniałem. Gdzie jest The Division, Jerzy, na przykład, tak, i inne tam takie. Czytam wszystkie komentarze i na wszystko odpisuję w miarę możliwości. Więc jeszcze raz, to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostawicie temu filmowi łapkę w górę lub komentarz, bo to zachęca algorytm do pokazywania moich filmów na stronie głównej YouTube'a nowym potencjalnym widzom. Polecam też inne moje filmy i tym razem nie będę ich wymieniał, tylko niech to będzie świąteczna niespodzianka, więc ustawiłem po prostu miniaturki tak, żeby wylosowało coś na podstawie tego, co oglądacie sami na YouTubie. Te algorytmy Google'a są straszne, więc nie wiadomo, co tam wyjdzie. No ale zaryzykujmy. W każdym razie linki do filmów powinny Wam się teraz wyświetlać na ekranie i do playlisty. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach. Na razie trzymajcie się. Wesołych, pogodnych, spokojnych świąt Wam życzę. Masy dobrych gier pod choinką i chwil z najbliższymi, wszystkimi i ludzkimi, i futrzastymi. I co? Będziemy teraz nagrywali więcej z Kokosem. Miałem przerwę, miałem po prostu różne rzeczy na głowie. Ciekawe, czy ktoś jeszcze ogląda tą końcówkę. W każdym razie teraz będzie więcej, bo mam urlop i będę nadrabiał. Jest lista gier do opisania, zrecenzowania, ocenienia, skomentowania. Trzymajcie się jeszcze raz, dzięki i do usłyszenia. Na razie, cześć.